Można.
Drodzy Państwo, udajemy się na Jasną Górę na już dwudziestą czwartą pielgrzymkę rodziny Radia Maryja do tronu Matki Królowej. Dwudziesta czwarta pielgrzymka Radia Maryja. Ale przecież dołączamy do całego ciągu pokoleń, które od tysiąca lat zawsze szukały u Maryi potrzebnych łask, wsparcia, opieki, by wytrwać w swojej świętej wierze, by nieustannie ją ożywiać, pogłębiać, wzrastać w miłości. Ona jest tą, która wszystko rozumie, każdego z nas ogarnia swoją miłością. I dlatego dołączamy do tego ciągu pokoleń, aby dziękować za tysiąc, prawie pięćdziesiąt lat wiary świętej, Ewangelii i Chrystusowego Krzyża na polskiej ziemi. Pielgrzymujemy w trudach, w czasach wyjątkowych, gdzie wydaje się, że szatan wszystko czyni, żeby krzyż Chrystusowy obalić, żeby wiarę ośmieszyć, żeby ludzki rozum próbować postawić ponad Bogiem. Jesteśmy świadkami nieustannej walki zła z dobrem, ale święty Paweł powiedział, a za nim powtórzył wielki patron Solidarności ludzi pracy, ksiądz Jerzy Popiełuszko, że zło trzeba dobrem zwyciężać. I dlatego pełni nadziei i głębokiej wiary idziemy, aby pokłonić się tej, która od ponad sześciu wieków króluje nad polskim narodem, która nieustannie upomina i przypomina: uczyńcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Jedziemy do tej, która jest najlepszą orędowniczką u swego Syna, bo kogóż prędzej może wysłuchać Syn, jeżeli nie własnej matki. Dlatego pełni wiary i nadziei chcemy jej przedłożyć nasze osobiste sprawy, nasze sprawy ojczyste i sprawy Kościoła Świętego. Chcemy powtórzyć przy jej jasnogórskim tronie, że pragniemy, tak jak Mówił to prymas tysiąclecia, sługa Boży kardynał Wyszyński, po Bogu najwięcej kochać ojczyznę, ale ojczyznę zawsze wierną. Dziś z tą wiernością są coraz większe trudności, problemy. I dlatego chcemy odrodzić u tronu Matki Królowej wrażliwość naszych sumień. Chcemy sobie uświadomić, że tylko człowiek kierujący się prawym sumieniem, wykształconym na Ewangelii i Chrystusowym krzyżu, jest w stanie podołać obowiązkom nowej ewangelizacji, ustrzec wiarę i przekazać następnym pokoleniom. Jedziemy, aby jej macierzyńskiej trosce powierzyć dzieci i młodzież w tak trudnych czasach żyjące, narażone tak bardzo na oderwanie od Boga i wszelkich wartości. Któż jak matka może lepiej rozumieć problemy dzieci i dlatego chcemy jej powierzać te trudne sprawy, wierząc, że ona uprosi u swego Syna potrzebne łaski, dary Ducha Świętego, aby mimo przeróżnych trudności wytrwali w wierze ojców i w tradycji chrześcijańskiej narodowej, aby Polska była Polską, była tą umiłowaną ojczyzną, która nie tylko pozwoliła nam oglądać światło dzienne, zdobywać takie czy inne wykształcenia, zawody, ale która kształtuje nasz charakter od ponad tysiąca lat i pragnie doprowadzić nas do wiecznej ojczyzny, którą Bóg przygotował dla wszystkich, którzy Go miłują. Dlatego wykorzystajmy ten czas na żarliwą modlitwę, na ufne błaganie, na modlitwę pełną nadziei, że zostanie wysłuchana, że wrócimy odmienieni, umocnieni w wierze, odrodzeni we właściwych, wrażliwych sumieniach, zdolni do podejmowania zadań, jakie Bóg nam powierza na drodze naszego życia.
Bóg zapłać.